Ponad cztery lata, tyle musieliśmy czekać od premiery Metro Last Light na zapowiedź kolejnej, trzeciej części przygód Artioma. Mówiło się, że studio four A Games nie dokończy tej trylogii, a dłuższa przerwa pomiędzy drugą a trzecią grą powodowała, że plotki te wydawały się coraz bardziej prawdziwe. Jednakże, gdy wielkie spekulacje ucichły, wtedy podczas konferencji Microsoftu na E trzy w dwa tysiące siedemnastym roku potwierdzono nam, że najnowsza gra z uniwersum Metra pojawi się w sklepach pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku. Ostatecznie tę premierę przeniesiono na luty dwa tysiące dziewiętnastego, czego w zasadzie efektów raczej nie widać, patrząc na mniejsze błędy związane z fizyką w grze. O tym jednak trochę później. Tak więc, jak wypadło Metro Exodus? Czy wyjście na powierzchnię było dobrym pomysłem? Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Gaming, a oto recenzja gry Metro Exodus. Najnowsze Metro to oczywiście trzecia gra pokazująca przygody Artioma w postnuklearnej Rosji. Pierwsze dwie części pokazywały w znacznej części życie ludzi w podziemiach Moskwy, gdzie ludzie normalnie mieszkali. Exodus to było coś kompletnie nowego i coś kompletnie ryzykownego. Wyszliśmy z klaustrofobicznych podziemi i przeszliśmy do otwartego świata. Kiedy myślisz o metrze, mówisz podziemia. Tutaj mieliśmy coś zupełnie nowego i wiele osób z pewnością odpuściło sobie kupno tej gry przez tą zmianę. Szczerze, sami mieliśmy obawy, że four A Games źle rozpisze to, jak Artiom trafia na stałe na powierzchnię. Jednak ostatecznie byliśmy zdecydowanie usatysfakcjonowani. Chęć znalezienia nowego domu, poznanie prawdy na temat postapokaliptycznej Rosji, to mogło się naprawdę spodobać. Świat, jaki mieliśmy do eksplorowania, był po prostu ogromny. Mieliśmy dużo etapów w grze, które dawały masę miejsc do zwiedzenia. Czasami też pojawiały się zadania dodatkowe od towarzyszy z przygód. Znalezienie pocztówek, notatek, które też opowiadają nam historię ludzi z przeszłości. A propos tego, zebranie wszystkich notatek i pocztówek, które są konieczne do zdobycia platyny na PlayStation cztery, jest niemalże niemożliwe bez używania map z internetu. Żeby mieć wszystkie osiągnięcia w tej grze, konieczne jest też ukończenie metra dwukrotnie. Spytacie dlaczego? O tym powiemy na sam koniec. Wiele osób narzeka, że sama eksploracja jest bardzo przyjemna, jednak jej mankamentem jest to, że nic z nią nie ma prócz tych znajdziek. A to jest częściowo prawdą, gdyż w większości miejsc zmierzymy się z grupami bandytów, których zabicie daje nam możliwość na zdobycie rozszerzeń do broni bądź do maski przeciwgazowej czy pancerza. Oprócz zmian dotyczących miejsca rozgrywki dostaliśmy również zmianę pod kątem mechaniki gry. Najpoważniejszą zmianą jest oczywiście crafting, który był konieczny do wprowadzenia przez brak możliwości kupna nabojów czy apteczek. Stoły do tworzenia można znaleźć w wielu miejscach, a tam też możemy nawet wyczyścić swoją broń, co powoduje, że jest skuteczniejsza. Taka mała rzecz, a tak cieszy i powoduje, że gra jest bardziej realistyczna.
Gra jest przepiękna, eksploracja świata tylko powoduje, że wizualnie gra jest na doskonałym poziomie pod każdym względem. Klimat powoduje, że można się zakochać wręcz w postapokaliptycznym świecie. Fallout siedemdziesiąt sześć czegoś od metra powinien się nauczyć. Wszelkie detale są dopracowane do perfekcji i dla graczy pecetowych posiadających karty graficzne z serii R T X jest wielkim plusem fakt, że Metro Exodus obsługuje technologię ray tracingu. four A Games postawiło też w świetny sposób wykorzystać wyjście Artioma na powierzchnię, gdyż cała historia rozgrywa się przed dosłownie rok kalendarzowy. Dzięki temu otrzymaliśmy możliwość zwiedzenia Rosji nie tylko w nuklearną zimę, jak to było w poprzednich częściach, ale też w trakcie innych pór roku. Twórcy niesamowicie się postarali, by grało się nam przyjemnie pod względem wizualnym, jak i czysto przygodowym. Gra niestety ma też swoje minusy, a pierwszym i chyba najważniejszym jest problem z niemową Artioma. Oczywiście, Artiom nigdy nic nie mówił w metrze, jednak z pewnością klimat w grze by tylko zyskał na mówiącym głównym bohaterze. Szczególnie podczas ostatniej godziny gry, w którą wręcz jedyną rzeczą, której zabrakło, jest mówiący Artiom. Czasami to strasznie dziwnie wygląda, gdy są jakieś dialogi, ktoś się zwraca do Artioma, a ten nic. Milczy jak Cloud z G T A trzy. Teraz wrócimy do tego, o czym mówiliśmy wcześniej, czyli problem z fizyką w grze. Te zdarzają się szczególnie w przypadku ciał zabitych ludzi, czy też innych potworów, które po prostu wariują w pewnych momentach i dostają ataku padaczki. Dziwnie to wygląda i niestety zdarza się to coraz częściej, niż byśmy tego chcieli. Do tego niekiedy widać lewitujące przedmioty, głównie kamienie, jednak to nie wygląda tak źle jak ten poprzedni przypadek. Mimo wszystko, przed ostatecznym werdyktem nie można nie wspomnieć o jednym, niesamowicie ważnym punkcie tej gry. I jest nim zakończenie, które podczas gry po prostu mnie zagięło. Oczywiście nie będziemy zdradzać szczegółów, gdyż zabiłoby to odbiór końcówki i rozgrywki. Ostatnie minuty przygody były niesamowicie rozpisane, a four A Games zasługuje na wielkie oklaski za robotę, jaką przyłożyli do historii. Na koniec chcielibyśmy tylko wrócić do tego, dlaczego warto przejść grę dwa razy. Nawet jeśli się nie gra pod powiedzmy sto procent. Metro Exodus posiada dwa zakończenia, które są równie niesamowite i również świetnie oddziałują na gracza przez opowiedzianą historię. Sami możemy się pochwalić, a raczej właśnie nie, że mieliśmy to niestety złe zakończenie. Podsumowując, Metro Exodus to bardzo dobra gra dla fanów tego uniwersum. A jeśli w tych grach odstraszało was klaustrofobiczne metro, to najnowsza część jest idealna dla was do przekonania się do serii tej gry. Oficjalna ocena od What is Gaming dla gry Metro Exodus wynosi osiem i pół na dziesięć. Tak więc, panie i panowie, to by było na tyle z naszej recenzji najnowszej odsłony Metro. W komentarzach możecie nam dać znać, czy wam się gra podobała, czego wam zabrakło i co było najlepszym aspektem owej gry. Po więcej takich filmów i również innych informacji ze świata gier wideo zapraszamy do zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco z każdą naszą produkcją. Tak więc, panie i panowie, dziękujemy Marcelowi za przejście gry i napisanie recenzji. Ja nazywam się Seth Donner z What is Gaming i słyszymy się już wkrótce.